Nazywam się Mieczysław Groszek, jestem wiceprezesem zarządu Polskiego Związku Banków Polskich. No, cel jest taki, żeśmy rozmawiali o poligrafii i finansach, natomiast liczna Państwa obecność, serdecznie za to dziękuję i serdecznie Państwa witam, świadczy o tym, że jest to temat ciekawy.
Ale w tej sprawie, <clears throat> co było dla nas istotne? Otóż dostrzegliśmy w toku rozmów i dowiedzieliśmy się, że jest to ta dziedzina polskiej gospodarki, przynajmniej w części, która należy do jednej, jednego z najnowocześniejszych działów polskiej gospodarki, ale także ma ogromną zdolność konkurencyjną i rozwojową w skali Europy.
Absolutnie pozytywne cechy waszej branży, dynamizm, wysoka jakość, z punktu widzenia banków są pewnym problemem. Jak po prostu jakby nadążać za tym.
Money, it's a gas. Grab that cash with both hands and make a stash. New car caviar, four-star daydream. Think about me a football.
Serdeczne podziękowania. Pozwoliliście nam Państwo zrealizować pierwszy etap pewnego przedsięwzięcia, które uważam, że dla, dla naszej branży, dla poligrafii jest niezwykle ważne. To znaczy my, mili Państwo, bardzo potrzebujemy dialogu. Jesteśmy silną częścią polskiej gospodarki, reprezentujemy bardzo wiele przedsiębiorstw, reprezentujemy dziesiątki tysięcy ludzi zatrudnionych. Z klimatu tego spotkania wynika akceptacja. Będziemy się starali taki dialog też nawiązywać w innych obszarach. Mówiłem to o Ministerstwie Gospodarki i podobnych instytucjach.